Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażmy sobie znak pokoju.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Zbliżam się w pokorze i niskości swej. Wielbię Twój majestat skryty w hostii tej. Tobie dziś w ofierze serce daję swe. O, utwierdzaj wierze, Jezu, dzieci Twe. Tobie dziś w ofierze serce daję swe. O, utwierdzaj wierze, Jezu, dzieci Twe. Mylą się, o Boże, w Tobie wzrok i smak. Kto się im poddaje, temu wiary brak. Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci chleba utawiłeś się. Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci chleba utawiłeś się. Bóstwo swe na krzyżu skryłeś wobec nas. Tu ukryte z bóstwem człowieczeństwo wraz. Lecz w oboje wierząc, wiem, że dojdę tam, gdzieś przytargnął łotra do Twych niebios.
Bram, lecz pobojem wierząc, wiem, że dojdę tam, gdzieś przygarnął Łotra do Twych niebios bram.
Módlmy się. Boże, przez ten sakrament utwierdź w naszych sercach prawdziwą wiarę, abyśmy wyznając, że Syn Maryi Dziewicy jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, mocą Jego zmartwychwstania mogli dojść do wiekuistej radości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Czcigodny arcybiskupie, jeszcze raz serdecznie bardzo dziękuję za tę piękną, powiedzmy, uroczystość i zostawienie nam tych świętości, do których będziemy mogli się zwracać w każdy czwartek po mszy świętej o godzinie 17. Otwieramy nabożeństwa ku czci świętemu Janowi Pawłowi II, aby nas bardziej przybliżał do Boga i do ludzi. Teraz pragną młodzież podziękować księdzu arcybiskupowi i wierni.
W imieniu księdza proboszcza, księdza wikarego oraz całej wspólnoty Parafialnej, a szczególnie młodzieży. Pragnę serdecznie podziękować za relikwie świętego Jana Pawła II, które przybliżą nas do Boga i umocnią naszą wiarę. Wierzymy, że Duch Święty będzie nas prowadził. Szczęść Boże.
Jego Ekscelencjo, księże arcybiskupie, w imieniu całej parafii i gości pragniemy serdecznie podziękować za sprawowaną Eucharystię. To piękne święto życia, święto Zwiastowania Pańskiego i za ofiarowane nam relikwie wielkiego obrońcy życia, świętego Jana Pawła II. Niech dobry Bóg obdarza księdza arcybiskupa dobrym zdrowiem i długim życiem. Czcigodny księże kanclerzu, Bóg zapłać za zorganizowanie tej uroczystości, za duży wkład. Bóg zapłać wszystkim księżom i szczęść Boże.
Ksiądz kanclerz jeszcze do nas skieruje słowo.
Wiecie, że ja lubię mówić, kochani. Ekscelencja, niech mi będzie wolno w imieniu ksiądz proboszcz dziękował, jeszcze będzie dziękował, młodzież, dzieci i wierni dziękowali. Ja chciałbym w imieniu księdza biskupa Grzegorza Kaszaka podziękować za to, że Ekscelencja znalazł czas wśród wielu licznych obowiązków na to, by nawiedzić naszą diecezję i by tę parafię małą, ale wierzącą i rozmodloną wpisać w rodzinę tych parafii, które mają relikwie świętego Jana Pawła II również w naszej diecezji. Bardzo serdecznie dziękuję Ekscelencji za to. Kochani, ja was znam i z kopalni, i z innych miejsc, dlatego wiecie, że was bardzo lubię, ale to bardzo was lubię i mam do was taką bardzo serdeczną prośbę. Ja z księdzem sekretarzem założyłem się, że te książki, które tutaj on przywiózł, one znikną w tej parafii. To te książki napisane przez księdza arcybiskupa, który przez wiele, wiele lat słuchał świętości, dotykał świętości i służył świętości. Służył świętemu Janowi Pawłowi II. Dlatego bardzo serdecznie was zachęcam do tego, byście tą książkę nabyli, dlatego że w ten sposób, kupując tą książkę, wesprzemy seminarium we Lwowie. Wiecie, że Ukraina znajduje się w trudnej sytuacji, targana jest przez konflikt zbrojny. My się Ekscelencjo, za Ukrainę modlimy, ale również chcemy w ten sposób wesprzeć przez ten dar. Dlatego bardzo serdecznie Was zachęcam. Niech to będzie nasza cegiełka. A myślę, że ksiądz arcybiskup, jak ktoś będzie chciał iść do seminarium do Lwowa, to jakieś jedno miejsce tam zarezerwuje dla kogoś. Ale gdyby ktoś chciał, to niech najpierw się do mnie zgłosi, bo ja chciałem zapytać, dlaczego do naszego seminarium nie poszedł. Także Bóg zapłać jeszcze raz. A jak książki jakieś zostaną, to ksiądz dziekan weźmie. Nie wiem, czy się ucieszy z tego powodu. Ale bardzo serdecznie zachęcam. Pomóżcie Ukrainie, pomóżcie seminarium we Lwowie. Bóg zapłać.
Moi drodzy, przyznaję się, że z wielką radością przyjąłem zaproszenie waszego księdza proboszcza Edwarda, skierowane do mnie przez waszego kanclerza, żebym przybył do waszej parafii i prowadził uroczyście świętego Jana Pawła II w jego relikwiach. Dlatego, że każda taka uroczystość jest także i dla mnie takim osobistym przeżyciem i wzruszeniem. I myślę, że razem z wami podziękujemy księdzu proboszczowi za to, że dał nam taką możliwość uczestniczenia w dzisiejszej tej pięknej liturgii, tej uroczystości. I dziękuję wam za wspólną modlitwę, za to, że przyjęliście Ojca Świętego z tak wielką wiarą, pobożnością, miłością i wdzięcznością. Podczas jego życia tak wiele razy pragnęliśmy, żeby z nim się spotkać, usłyszeć go, dotknąć, zobaczyć. Od dziś będziecie mieli tą możliwość każdego dnia tutaj być blisko Niego. I wierzę, że przez Jego wstawiennictwo, orędownictwo będziecie mogli wypraszać wiele łask. Pozwólcie, że na koniec podzielę się jeszcze z wami takim jednym wspomnieniem, które głęboko zapadło w moim sercu. Z pewnością pamiętamy homilię, którą wygłosił ówczesny kardynał Ratzinger na pogrzebie Ojca Świętego Jana Pawła II. Powiedział on też takie jedno zdanie. Z pewnością teraz Jan Paweł II błogosławi nam z domu Ojca Niebieskiego. Kiedy to mówił, to nie wiedział jeszcze o tym, o czym chcę wam teraz opowiedzieć. Otóż na zakończenie dnia, około godziny 22:30, Ojciec Święty zawsze jeszcze szedł do swojej kaplicy. Krótko się modlił, śpiewał apel jasnogórski, a potem wracał do sypialni. W ostatnich miesiącach już towarzyszyliśmy mu, więc mogliśmy zobaczyć, jak to przebiegało.
I kiedy wracaliśmy do sypialni, podjeżdżaliśmy już wtedy na wózku do okna, gasiliśmy światło, otwieraliśmy wewnętrzne okiennice. Ojciec Święty podnosił się, opierał o parapet okna, krótko się modlił, a potem błogosławił. Błogosławił przechadzających się jeszcze po placu Świętego Piotra pielgrzymów, turystów. Błogosławił wieczne miasto Rzym, błogosławił cały Kościół, cały świat. Błogosławił nas nie tylko w każdą niedzielę po Anioł Pański, czy podczas uroczystego błogosławieństwa Urbi et Orbi na Boże Narodzenie czy Wielkanoc, ale każdego dnia. I wierzę, że od dziś w sposób szczególny będzie błogosławił wam każdego dnia, waszej parafii, waszych tutaj, waszym okolicom. To błogosławieństwo teraz przyjmijmy. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Oto ofiara spełniona.
Bogu niech będą dzięki.